ZPF Talks to cykl podcastów realizowanych przez Związek Przedsiębiorstw Finansowych w Polsce. Ja nazywam się Rafał Tomkowicz i serdecznie zapraszam do rozmów z moimi gośćmi. Dziś mam przyjemność porozmawiać z Barbarą Rudziks, prezeską Kredyt Inkasso S.A. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Basia Rudziks.
Basiu, będziemy rozmawiać o windykacji. Wiem, że trochę już w tym obszarze jesteś obecna. Ja to wiem, bo miałem okazję uczestniczyć w Twoim wykładzie na otwarciu podyplomowych studiów, które ZPF w tym roku uruchomił. Dla Ciebie to już 15 lat. Nie będę już pytał o historię, ale zapytam Ciebie o rolę kobiet w firmie zajmującej się obrotem wierzytelnościami. Czy, a jeżeli tak, to jakie to według Ciebie ma znaczenie?
O, dziękuję, bardzo ciekawe pytanie. Więc tak, Rafale, może przytoczę najpierw takie duże liczby, ponieważ branża zarządzania wierzytelnościami jest to branża z sektora, jak wiadomo, finansowego. W sektorze finansowym w Polsce pracuje 60% kobiet. Czyli generalnie sektor finansowy, parytet pracowników w sektorze finansowym jest taki, że jest więcej kobiet niż mężczyzn. Głównie dlatego, że jest to taki, a nie inny charakter pracy. I tutaj gdybyśmy mieli spojrzeć na Kredyt Inkasso, to w naszej spółce kobiet pracuje, uwaga, aż 76%. Więc tutaj bijemy tą średnią, a mamy tylko 24% mężczyzn w całej spółce. Natomiast jak popatrzymy sobie na kobiety na stanowiskach kierowniczych, to według badania GUS Polska wygląda, słuchajcie, bardzo dobrze, bo Polska ma prawie 43% kobiet pracuje na stanowiskach kierowniczych, w Unii Europejskiej jest to tylko 35%, więc Polska tutaj zawyża średnią. Natomiast gdybyśmy spojrzeli na Kredyt Inkasso, to u nas jest to aż 61%. No i myślę, że jeśli chodzi o zarząd spółki, to tutaj też mamy ciekawą sytuację, ponieważ nasza spółka jest jedną z nielicznych spółek w ogóle w Polsce, która charakteryzuje się parytetem 50 na 50. Nas jest 4 osoby w zarządzie. Są to 2 kobiety i 2 dżentelmenów. Gdzie rynek, jakbyśmy popatrzyli sobie na dane według KRS-u, pokazuje, że w Polsce w zarządach spółek jest 25% kobiet. Czyli tutaj też bijemy te wskaźniki na łeb, na szyję. No i teraz co ja o tym sądzę, ponieważ ja generalnie pracuję już prawie 27 lat. Miałam przyjemność pracować całe życie w branży finansowej, gdzie rzeczywiście ten wskaźnik kobiet zawsze był większy, ale na tych stanowiskach kierowniczych to różnie bywało i tak jak pokazałam statystyki tutaj cały czas, jeśli chodzi o kraj, Unię, mamy dużo do zrobienia. Ja osobiście bardzo wierzę w różnorodność. Wierzę w różnorodność wszelkiego rodzaju, czy to jest różnorodność płciowa, czy to jest różnorodność wiekowa, czy kulturowa. Ja uważam, że W różnorodności jest w ogóle siła, ponieważ tylko wtedy możemy zwiększyć efektywność, możemy działać bardziej efektywnie, możemy lepiej dostosowywać się do zmian zachodzących w otoczeniu. Jest mnóstwo badań, które wskazują na to, że spółki, które mają większą różnorodność płciową, osiągają lepsze wyniki finansowe. Ja też chciałam bardzo mocno zwrócić uwagę, że dla mnie bardzo ważna jest różnorodność, ale też bardzo ważna jest równowaga. Bo to nie o to chodzi, żeby były same kobiety, albo nie o to chodzi, żeby byli sami faceci, bo ani jedno rozwiązanie, ani drugie rozwiązanie uważam, że nie jest dobre, ale różnorodność i równowaga naprawdę daje bardzo dużą przewagę, bo zróżnicowane zespoły zarządcze charakteryzują się większą kreatywnością, innowacyjnością i po prostu podejmują dużo lepsze decyzje. I na to jest wiele badań, które właśnie pokazują i popierają ten kierunek. Więc bardzo chciałabym, żebyście zostali z takim przesłaniem co do tego pytania, że różnorodność i równowaga płciowa w zarządzaniu firmą zwiastuje w mojej ocenie sukces.
Bardzo, bardzo ciekawe spostrzeżenie i bardzo ciekawe liczby, za które dziękuję. Basiu, to chciałbym zostać w takim razie w tym temacie właśnie pracy, pracowników. Taki sobie przygotowałem temat kariery w windykacji. Wiem, że ty ją przechodziłaś od szczebelków do samej góry faktycznie. Czy jest dziś zainteresowanie młodych ludzi do pracy w firmie windykacyjnej? Mówimy o rynku finansowym, ale reprezentujesz ściśle firmę windykacyjną, firmę zajmującą się obrotem wierzytelnościami. A może tematyka branży troszkę zniechęca potencjalnie zainteresowane osoby? I na koniec, czy to jest perspektywiczny rynek pracy?
Drodzy słuchacze, to jest branża, która ma prawie 30 lat. Jest to branża w tej chwili bardzo ustabilizowana, branża, w której panują konkretne zasady i panuje w mojej ocenie aktualnie dosyć duży porządek. To już dzisiaj nie ma tej stereotypu windykacji, że windykacja to ci, którzy przychodzą i w sposób przymusowy windykują pieniądze. To dzisiaj się kompletnie zmieniło i to w zasadzie dzisiaj myślę, że wiele osób też widzi i docenia jakby ten sektor i widzi, że on jest potrzebny i on po prostu stał się normalną częścią, normalnym biznesem, który funkcjonuje w każdej dobrze rozwiniętej gospodarce. I jeśli chodzi o osoby do pracy, to my aktualnie nie widzimy, w zasadzie nie pamiętam, szczerze mówiąc, w ostatnich 5 latach, czy nawet 10, żeby ktoś do nas nie chciał przyjść do firmy, dlatego że to jest branża windykacyjna. My jako przemysł rozwinęliśmy się bardzo, tak jak powiedziałam, mamy prawie 30 lat. My jesteśmy nowoczesnymi firmami, jesteśmy firmami, które wdrażają metodologię Lean Six Sigma, jesteśmy firmami, które mają bardzo zaawansowane technologie.
Dajemy ludziom bardzo różnorodne miejsca pracy, bardzo ciekawe, ponieważ firma windykacyjna to nie są tylko operacje, w sensie call center, proces sądowo-egzekucyjny, tylko to jest mnóstwo stanowisk pracy w IT, mnóstwo stanowisk pracy w data miningu. Mamy całe zespoły, które się zajmują właśnie data science, analizą danych, więc tutaj mnóstwo ciekawej pracy, mnóstwo ciekawej pracy w finansowaniu, ponieważ to nie tylko księgowość i rachunkowość, ale to jest również pozyskiwanie finansowania, to są ciekawe projekty z obligacjami, to są ciekawe projekty z pozyskaniem finansowania bankowego, dalej inwestycje, tak, czyli bardzo ciekawe modele, które trzeba zbudować, więc tutaj jest, czy HR, tak, to są nowoczesne zarządzanie, to nie znaczy tylko technologia, to znaczy myślenie o kulturze organizacyjnej, stawianie ludzi na pierwszym miejscu i dla nas w naszych wartościach mamy po pierwsze ludzie, jedna z wartości to są po pierwsze ludzie i autentycznie ja tak uważam, po pierwsze ludzie, po drugie to jest efektywność, tak, i żeby zbudować efektywność, to właśnie trzeba mieć różnorodne zespoły, specjalistów różnorodnych, jak również wzrost, bo jak się tego nie zapewni w tych naszych firmach, to one po prostu nie będą mogły tak się dynamicznie rozwijać, jak się rozwijają. Ja sobie popatrzyłam na dane właśnie ZPF-u, które są też bardzo ciekawe, bo one pokazują na przykład na pierwszy kwartał 2024 roku. Według raportu właśnie ZPF-u jest taka dana, że jest 175 miliardów złotych w zarządzaniu firm zarządzania wierzytelnościami. To jest o 30% więcej niż było to 3 lata temu, bo 3 lata temu to było 133 miliardy, więc widać, że wartość nominalna zarządzania wierzytelnościami rośnie. A jak popatrzymy sobie na liczbę osób, to w naszym sektorze według raportu ZPF-u pracuje prawie 5,5 tysiąca osób, czyli to jest całkiem spora grupa ludzi, ale to zatrudnienie, co jest bardzo ciekawe, jest stabilne. Czyli ono nie rośnie wraz z wzrostem wartości nominalnej w zarządzaniu w tych firmach. Dlaczego? No właśnie dlatego, że firmy w ostatnich latach bardzo mocno zmieniły podejście do zarządzania procesowego, do technologii, do automatyzacji, do robotyzacji. To spowodowało, że one się otworzyły na właśnie różnorodne miejsca pracy i to dzisiaj już jest standard. I co jest jeszcze standardem, do czego niektórzy się cały czas nie mogą przyzwyczaić, to to, że koszty back-office'u dzisiaj, czyli tego tak zwanego engineeringu, są większe niż koszty front office'u, tak? A to właśnie dlatego, że każda ze spółek inwestuje właśnie w ten obszar, ponieważ bez tego obszaru nie mogłaby właśnie zbudować tej efektywności, bo dzisiaj wygra ten, kto jest bardzo efektywny. Nie wygra ten, kto zatrudnia najwięcej ludzi, nie wygra ten, kto ma najwięcej wartości nominalnej w zarządzaniu, tylko wygra ten, czy będzie wygrywał ten, czy będzie w pierwszej trójce, czy piątce ten, który właśnie jest najbardziej efektywny. A żeby nim być, to trzeba właśnie dawać takie miejsca pracy. I uważam, że ten biznes ma tak ciekawe miejsca pracy, są to tak ciekawe firmy, że jest to bardzo ciekawe miejsce pracy dla różnych osób i dla specjalistów bardzo wysokiej klasy z ogromnym doświadczeniem, ale też dla tych, którzy zaczynają pracę, bo ścieżki kariery w naszych firmach są bardzo ciekawe i naprawdę w ciągu, obserwuję zresztą u nas przez te 15 lat, jak pracuję w tym biznesie, obserwowałam setki ludzi i to jest nieprawdopodobne, jak oni niesamowicie się rozwinęli, jak oni dzisiaj są innymi ludźmi, jak bardzo często zmieniali kompletnie dziedzinę, bo ktoś pracował w operacjach, a dzisiaj jest ekspertem od zarządzania procesami, ma certyfikaty, zarządza procesem leanowo, rozumie leana i to jest niesamowite, jak to się pięknie zmieniło. No i konkluzja moja jest właśnie taka do tego pytania, że firmy zarządzania wierzytelnościami są bardzo ciekawym miejscem pracy, to są porządne organizacje i zachęcam wszystkich, którzy będą mieli okazję posłuchać do tego, żeby odpowiadać na procesy rekrutacyjne, bo to jest mega sprofesjonalizowany biznes i jest to ciekawe, po prostu ciekawe miejsce pracy.
Jasne, rozumiem. Czy z takich standardów też jeszcze zostały owocowe czwartki?
Oj tak, jeśli chodzi o standardy, to myśmy tutaj w ogóle bardzo dużo zrobili, bo tak jak powiedziałam, u nas po pierwsze ludzie, ta jedna z głównych naszych wartości, to nie jest przypadek, ponieważ my wiemy, że największym naszym asetem są ludzie i ludzie, oczywiście pod warunkiem, że są właściwi, no i od tego jest rola właśnie menadżerów, żeby tych ludzi odpowiednio dobierać, wsadzać je w odpowiednie role, odpowiednio ich motywować.
To właśnie ten czas pandemii, bo tak mi się wydaje, że to trochę zmieniło wiele w obszarze. To był pewien graniczny czas, który zamknął pewien stary zakres działalności, a otworzył nowy. Jak sobie z tym poradziliście? Czy ludzie wrócili u was do biur, do pracy? Czy ta praca hybrydowa stała się już standardem? Ale też znów tak praktycznie, jakie nowe technologie zaczęliście wykorzystywać, może w ocenie segmentacji klientów, jakieś nowinki techniczne, które mogły zastąpić tych pracowników, czy jednak ci pracownicy są nadal na pierwszym miejscu?
Pracownicy u nas, i zacznę od końca, są absolutnie na pierwszym miejscu. Tak jak powiedziałam, w naszych wartościach po pierwsze ludzie i tego się trzymamy. My jako spółka dobrze sobie poradziliśmy, z sukcesem wdrożyliśmy pracę hybrydową. Dzisiaj mamy ten model pracy tak dostosowany, że on najlepiej łączy nasze cele biznesowe, ale jednocześnie też odpowiada na potrzeby naszych pracowników. Tu podam kilka liczb, bo one zawsze obrazują, jak to wygląda. Dzisiaj w naszej spółce hybrydowo pracuje 70% osób. Co to znaczy hybrydowo? Hybrydowo to oznacza, że minimum 5 dni w miesiącu te osoby pracują w biurze, pozostałe dni pracują zdalnie. To jest minimum, bo to bardzo różnie się rozkłada, ale te minimum to jest 5 dni pracy właśnie stacjonarnie w biurach, do których ci ludzie są przypisani.
17% ludzi pracuje tylko stacjonarnie, czyli to są osoby, które nie pracują zdalnie, nie logują się z domu, są codziennie w biurze i to są specjalne funkcje w organizacji. Tutaj nie będę ich wymieniać, bo nie będę tutaj nikogo zanudzać, ale to są specjalne takie funkcje, gdzie po prostu te osoby muszą fizycznie być w biurze i to jest 17%, a 13% osób u nas pracuje tylko zdalnie, czyli to są osoby, które pracują tylko i wyłącznie z domu i to w głównej mierze są osoby, które zajmują się, mają opiekę nad dzieckiem, o to poprosiły, ale to są też osoby, które, bo dzisiaj po pandemii świat się zmienił i on już nigdy nie będzie taki sam, tak? Dzisiaj z nami pracują ludzie z różnych miejsc Polski, czy z zagranicy, na których my się zgodziliśmy, że mogą pracować wyłącznie zdalnie, no bo pracują tak daleko od biur, że nie byłoby to możliwe, żeby nawet na te 5 dni mogli dojechać, a z drugiej strony są tak fantastycznymi specjalistami, że chcieliśmy ich po prostu pozyskać i ich mamy. Więc takich osób mamy 13%, więc tak wyglądają statystyki. Jeżeli chodzi o jakie nowe technologie i na co myśmy właśnie położyli nacisk po tym czasie popandemicznym i gdzie my dzisiaj jesteśmy, to tak jak powiedziałam, 70% ludzi pracuje hybrydowo, tak, więc generalnie pracujemy na Teamsie, pracujemy na technologii, gdzie się łączymy i to jest dzisiaj normalne i to nie tylko my, tylko tak wygląda w zasadzie cały świat. Ale tutaj bardzo ważna jest komunikacja i o to bardzo dbamy. My jako zarząd robimy regularne czaty z naszymi pracownikami w regularnych cyklach. Jak były sytuacje szczególne, to robiliśmy nawet te cykle zwiększaliśmy, robiliśmy tak zwaną kawę z zarządem w piątek, gdzie ludzie mieli od nas bezpośrednio informacje z wszystkich naszych rynków, bo działamy, jesteśmy na 4 rynkach, jesteśmy w Polsce, w Bułgarii, Rumunii, w Rosji, więc oni mogli mieć z nami kontakt i mogli dostać od nas informację, co się u nas w spółce dzieje. Wprowadziliśmy taką małą rzecz, która jest bardzo ważna, że włączamy kamery, jak jesteśmy na Teamsie tak zwanym. To jest bardzo ważne, ponieważ wiadomo, że część osób wolałaby w ogóle kamery nie włączać, natomiast ja uważam, że to jest element też kulturowy, żebyśmy my się jednak widzieli, żebyśmy my, w związku z tym, że nie możemy się fizycznie spotkać tak często, jakbyśmy chcieli, to żebyśmy chociaż w ten sposób mogli funkcjonować. Bardzo duży nacisk u nas w spółce położyliśmy, bo w ogóle w 2020 roku u nas zaczęła się transformacja operacyjna i kulturowa. Włożyliśmy bardzo duży nacisk na procesy. Zbudowaliśmy zespół leanowy. Mamy cały zespół ekspertów leanowych, który nam leanuje organizację, co poprawiło nam bardzo również naszą efektywność, którą widać w naszych raportach finansowych. Wdrożyliśmy bardzo dużo automatyzacji, zwiększyliśmy zasoby IT, wdrożyliśmy zespół, w ogóle stworzyliśmy od zera zespół robotyzacji. My na dzień dzisiejszy mamy już 19 robotów. Te 19 robotów, o które pytałeś, już nam dzisiaj zastępuje prawie 75 FTE, czyli musielibyśmy zatrudnić 75 nowych osób, żeby móc obsłużyć procesy, które żeśmy zrobotyzowali.
Przed nami cała kolejka robotów, więc ten zespół też rozwijamy. Więc to jest ta część, gdzie idziemy za tą robotyzacją, idziemy za tym nurtem nowoczesności, bo bez tego to po prostu ta spółka nie będzie po prostu efektywna. Online, tak? Kolejna rzecz, żeśmy kontaktujemy się z naszymi klientami w dużej części też online. Myśmy wdrożyli ugodowi.pl 2,5 roku temu, prawie 3, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. Gro naszych klientów kontaktuje się dzisiaj przez online. Nich oceniają bardzo dobrze tą aplikację, bo wiemy, że świat idzie w tą stronę. Bez tej aplikacji to też bylibyśmy zapóźnieni technologicznie, gdybyśmy tego nie mieli, więc tutaj też rozwinęliśmy ten obszar, co powoduje, że też pozyskaliśmy ludzi, którzy to potrafią robić, więc to są właśnie te ciekawe miejsca pracy, które były przy poprzednim pytaniu. Dalej, AI w procesach decyzyjnych wykorzystamy. W ogóle w AI-u, tak a propos tego, co dzisiaj i co w przyszłości, to jest w ogóle ogromna przyszłość. To jest coś, na co my bardzo mocno obserwujemy. Część rzeczy już mamy wdrożonych, ale tak naprawdę tutaj bardzo dużo przed nami, więc ja osobiście widzę ogromny potencjał w automatyzacji, robotyzacji, wykorzystaniu AI w naszych procesach, żeby właśnie zwiększyć ich efektywność i żeby nasi ludzie mogli zajmować się zagadnieniami, które są mniej powtarzalne, a te, które są powtarzalne, które są tak zwane proste, mogły wykonywać roboty albo automaty, bo w tym jest jakby przyszłość. Wdrożyliśmy też machine learning, korzystamy z machine learningu. Zwiększamy cały czas dotarcie do naszych klientów, korzystamy z mnóstwa aplikacji, big data czy zewnętrznych firm, które pomagają nam wzbogacić naszą bazę danych, ponieważ jak wszyscy wiemy, w naszym biznesie największym naszym problemem jest dotarcie do naszego klienta. Klient to jest jakbyśmy wzięli naszą bazę klientów, to jest taka góra lodowa, my mamy kontakt tylko z tym czubkiem góry lodowej, bo cała reszta tych klientów jest tak zwana pod tą wodą, jakbyśmy popatrzyli sobie na ten przykład, i z nimi nie ma kontaktu. My nie możemy się z nimi skontaktować. Oni nie odbierają telefonów, nie odbierają pism. Dlatego też my z większością klientów musimy iść na drogę sądowo-egzekucyjną, bo my nie możemy do nich dotrzeć. Więc to jest ogromna rzecz, którą żeśmy tutaj bardzo mocno rozwinęli. Tutaj też jest cały czas potencjał, jeśli chodzi o zwiększenie dotarcia. No i oczywiście wszystkie modele, predykcja behawioralna, wszystko, co pomaga nam efektywniej wybierać klientów, do których powinniśmy zadzwonić, o której godzinie zadzwonić, do kogo zadzwonić, kogo wysłać do sądu, kogo wysłać do egzekucji, o której godzinie wysłać SMS-a, bo to będzie największy respons, do kogo wysłać pismo. Więc tutaj mnóstwo rzeczy zostało zrobionych na poziomie i takim operacyjnym, czyli procesowym, organizacyjnym, kulturowym, no i technologicznym, i big data, data science zespół. Tu jest po prostu i cały czas widzę ogromny potencjał, więc myślę, że to jest w ogóle kierunek i to się nigdy nie skończy, więc tutaj widzę cały czas mnóstwo rzeczy do zrobienia.
Podcast ten nagrywamy w ramach Dni Zarządzania Wierzytelnościami organizowanymi przez Związek Przedsiębiorstw Finansowych w Polsce. Jako Kredyt Inkasso jesteście członkiem tej organizacji. Czym dla Ciebie jest i jaką rolę w kształtowaniu branży pełni ZPF?
O, po pierwsze, drodzy, ja sobie nie wyobrażam w ogóle funkcjonowania naszej branży bez ZPF-u dzisiaj.
Ja uważam, że jesteście integralną częścią w ogóle tego przemysłu i bez was to byłoby w ogóle dużo trudniej. I naprawdę ja sobie dzisiaj po prostu tego nie wyobrażam, więc nie widzę tego. Odgrywacie według mnie kluczową rolę w zapewnieniu właśnie wiarygodności tego biznesu, tego przemysłu całego, bezpieczeństwa, jakości, standardów, które są w tym sektorze. Wy stoicie jakby na straży tego wszystkiego. Wdrożyliście przecież zasady dobrych praktyk, które regulują pewne rzeczy, pewne zachowania też firm windykacyjnych. Dzięki temu nasze firmy mają zupełnie inny wizerunek, tak? Ponieważ wy polepszacie nasz wizerunek naszej branży nie tylko w oczach też klientów, ale też w oczach organów regulacyjnych, w oczach władz. Te spółki nie są anonimowe, ten biznes nie jest anonimowy i rola tego biznesu się też zwiększa, więc nie widzę tutaj w ogóle przestrzeni, gdyby was miało nie być. My jesteśmy w ZPF-ie od 2018 roku, więc wiele lat. I naprawdę to by było w ogóle mega utrudnienie, tak? Wy reprezentujecie nasze interesy wobec właśnie organów regulacyjnych czy władz. Dzięki wam nasza branża może się integrować, tak? No właśnie takie podcasty, które dzisiaj mam przyjemność w ogóle brać udział i jeszcze raz dziękuję za zaproszenie, ale czy kongresy, które od lat regularnie organizujecie, wszystkie warsztaty, zderzenia myśli, wymiana doświadczeń powoduje, że po prostu lepiej się pracuje w tym biznesie, więc ja powiem tak, robicie wspaniałą robotę, jesteście nam potrzebni, nie wyobrażam sobie bez was funkcjonowania. Dzięki.
Tu przesyłamy specjalne pozdrowienia dla Marcina Czugana, prezesa ZPF-u.
Pełna zgoda.
Odejdźmy od tej windykacji może na koniec. Jak spędzasz czas wolny? Może jakieś hobby, które chciałabyś się podzielić z naszymi słuchaczami?
Czas wolny, słuchajcie, bo bardzo często się nad tym zastanawiam w zasadzie, co to jest hobby. To może być takie zaskoczenie, bo hobby to jest coś, co lubimy robić, coś, co sprawia, że się właśnie regenerujemy, dostajemy dawkę energii, coś nowego tworzymy, poprawia nam to nastrój. I powiem wam, że wiele rzeczy lubię robić, bo lubię, na przykład interesuję się interior designem i to jest mój konik, uwielbiam, interesują mnie wnętrza, po prostu lubię ładne rzeczy, interesuje mnie sztuka, interesują mnie figury z brązu przeróżne, to jest coś, co lubię. Ale tak naprawdę, czy lubię aktualnie nawet chodzić na siłownię, czego kiedyś nie cierpiałam, ale jakoś przyszedł ten czas, że polubiłam, może dlatego, że już nie morduję się tam strasznie, tylko robię po prostu takie rzeczy, które są dopasowane do moich <laughs> możliwości i może dlatego zaczęło mi to sprawiać przyjemność, ale tak naprawdę to, co najbardziej kocham i to, co daje mi najwięcej energii i najbardziej mnie resetuje, to jest czas z moją rodziną, z moim mężem, z moimi dziećmi, bo mam ich aż trójkę, więc naprawdę się nie nudzimy, z moimi najbliższymi przyjaciółmi Nie ma zadania lepszego, które da mi większą energię, które mnie lepiej zmotywuje, lepiej mnie zresetuje niż moja rodzina, moi teściowie, moi rodzice, moja najbliższa rodzina, przyjaciele. Po prostu nie ma takiego zagadnienia. A tamte rzeczy, o których powiedziałam, lubię, ale na pierwszym miejscu rodzina i przyjaciele. I spędzanie z nimi czasu, cokolwiek. To może być leżenie cały dzień i oglądanie seriali, to może być wspólna gra w Rummikub, ale cokolwiek, bylebyśmy byli razem i lubię, jak są wszyscy, bo wtedy mam wszystkich na oku i wtedy jestem najszczęśliwsza.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Niezwykle uzbrojona w liczby i cyfry Barbara Rudziks, prezeska Kredyt Inkasso S.A. Zarówno ja, jak i Basia będziemy wdzięczni za wszystkie lajki i polubienia pod tym podcastem. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.